Mamy tutaj serum od La Roche-Posay Mela B3. Jest to silnie skoncentrowane serum, które ma pomagać w walce z przebarwieniami. Jeżeli chodzi o jego pojemność, to tutaj mamy 30 ml, opakowanie z pipetką, takie standardowe, więc jeżeli chodzi o dozowanie, to jest naprawdę bardzo higieniczne. Sama konsystencja jest delikatnie wodnista, trochę taka perłowa, bardzo fajnie się wchłania, nie zostawiając lepkiej warstwy. Natomiast jeżeli chodzi o jego działanie, to tutaj myślę, że są to naprawdę ogromne plusy, bo ja po zużyciu całego opakowania zauważyłam ogromną różnicę, jeżeli chodzi o moją skórę. Kupię kolejne opakowanie tego produktu, mimo tego, że jego cena jest naprawdę jak dla mnie osobiście wysoka, a ten gagatek czasami kosztuje nawet 200. Ale jest to rewelacyjny produkt, który moim zdaniem świetnie działa właśnie w walce z tymi przebarwieniami, w szczególności właśnie po lecie. Pięknie wyrównuje skórę, niweluje niedoskonałości, rozświetla ją. Bardzo się polubiliśmy, także polecajka, jeżeli będziecie mieć możliwość przetestowania tego gagatka i borykajcie się z takimi problemami, to myślę, że może się Wam on spodobać.